Źle wymawiacie najważniejsze i najczęściej używane słowo w języku angielskim. Natomiast nie martwcie się, za chwilę pokażę Wam sposób, który sprawi, że od dzisiaj będziecie wymawiali je z taką samą łatwością, jak mówicie po polsku. Mowa oczywiście o słówku the, które bardzo wielu Polaków wymawia po prostu jako D, z literą D na początku. Natomiast ten znak to się nazywa TH sound po angielsku, czyli TH. W języku angielskim tak naprawdę wymawia się inaczej. I to jest dźwięk, który w ogóle nie występuje w języku polskim. Więc teraz jak go wymówić? Trzeba wyobrazić sobie, że wypowiadacie literę D, ale wprowadzić jedną maleńką zmianę. Zwróćcie uwagę, że jak chcecie powiedzieć D, to trzymacie język tak jakby za zębami. Teraz bierzecie język i przekładacie go jakby pod zęby w ten sposób. I w tym ułożeniu próbujecie wypowiedzieć literę Z. Z jak zebra, czyli jeżeli to ma być za, powiecie Z. I teraz patrzcie. Za. Za. I w ten sposób wymawiamy TH.